Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rekolekcji Wielkopostna Ruletka. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za Wasze ostatnie komentarze. Ja ze swojej strony pomodliłem się wczoraj w tych Waszych intencjach na różańcu, a teraz wylosuję osobę, do której trafi kolejny upominek. Uwaga, uwaga. Pani Ewelina... Coś nie chcę złapać. Ewelina Zajdel. Gratuluję. Tak więc teraz zobaczymy, która postać zostanie odkryta. Numer szesnasty. Sprawdźmy. A pod numerem szesnastym mamy, to chyba jeszcze Stary Testament, mamy taką postać, która ma na imię Abigail. I mamy fragment z pierwszej księgi Samuela. Niech będzie błogosławiony Twój rozsądek, błogosławiona. Błogosławiona bądź Ty za to, żeś powstrzymała mnie dzisiaj od rozlewu krwi. Abigail była żoną Nabala, a Nabal źle potraktował króla Dawida, przez co władca chciał się na nim zemścić. Jednak Abigail wysłała hojny dar do króla, przez co naprawiła błąd nieroztropnego męża. W wielu przypadkach życia to właśnie kobieta jest tą, która szuka zgody i pojednania, a swoją postawą chce naprawić błędy innych, często narażając samą siebie. Jest zdolna do ofiary oraz poświęcenia. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie, za Wasze zainteresowanie tymi rekolekcjami. Proszę, abyście te rekolekcje udostępniali innym, abyście pod tym filmikiem zostawili komentarz. Zobaczymy, która postać będzie odkryta w dniu jutrzejszym. Na czas Wielkiego Postu, na czas rekolekcji Wielkopostna Ruletka przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.